Siema, witam wszystkich w filmie 10 ciekawostek o Hypixel Przypominam, że jeżeli filmik wam się spodoba to możecie zostawić łapkę w górę ponieważ jak zostawicie ich 1111 to od razu zabiorę się za montowanie kolejnej części ale tym razem z 10 lifebackami więc zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu co sądzicie o tej serii a ja zapraszam was do oglądania Pierwszą ciekawostką jest to, że po zabicie Wiedźmy mamy 12,5% szansy na wydropienie z niej Gunpowderu, który jak sami dobrze wiecie jest bardzo przydatny w trybie Hypixel RC, ponieważ dzięki niemu będziemy mogli skraftować Firewerkę, z której następnie będziemy mogli stworzyć Flaming Artefakt, czyli tak zwanego Blaze Roda. Oprócz tego ten proch może wydropić w ilości od 1 do 3, więc jeżeli będziecie mieć duże szczęście, to jest szansa, że nawet ogarniecie proc za całej swojej drużyny grając Teamówkę. Jednak zachowajcie ostrożność przy zabijaniu jej, ponieważ jest szansa, że obrwiecie Poisonem tak jak ja ostatnio na streamie. Jest! Się za głowę łapałem, szczerze Och, Tak? Za głowę się łapałeś? Drugą ciekawostką jest błąd, który występował kiedyś na Hypixel HC, który był związany z itemem Santa Cookie. Polegał on na tym, że wystarczyło wsadzić zwykłe ciastko do kowadła, nazwać je Santa Cookie, po czym uzyskiwało właśnie ono ten sam efekt, co prawdziwe Santa Cookie, czyli regenerację 1 na 30 sekund. Dzięki temu po prostu można było mieć nieskończoną regenerację przez te ciastka i po prostu właśnie nieskończony healing na Hypixel Pixel, AHC. A jak wszyscy wiemy, healing na UHC jest bardzo ważny. Trzecią ciekawostką są legitne rekordy killi na Hypixel UHC. A mianowicie na solówce wynik ten wyniósł 35 kg i rekord ten został osiągnięty przez gracza Jinx. Natomiast na teamówce rekord ten wynosi 65 kg teamowych i uzyskał to team, który składał się z Horskita, Rirea oraz jakiegoś typa, który był znikowany i niestety nie posiadam informacji, kim ten gracz był. Kolejną ciekawostką jest strona, o której już bardzo dużo mówiłem na swoich streamach z Hypixel RC, jednak wiele osób może jej nie znać dlatego informuję Was o tym, że istnieje taka strona jak Plantsk.io, dzięki której możecie zobaczyć swoje statystyki lub kogoś innego, kiedy ktoś dołączył na serwer, kiedy ostatni raz się logował, ich znajomych, ich gilię oraz własne statystyki, chociażby z trybu Hypixel HC, własne KD, ilość wygranych, ilość killi. I te wszystkie informacje właśnie znajdziecie na tej stronie. Nie wiem, czy zdawaliście sobie z tego sprawę, ale mapy na Hypixel HC się powtarzają i są najprawdopodobniej resetowane co około miesiąc. Możecie to zauważyć po prawej stronie na scoreboardzie tuż obok aktualnej daty i pokazuje tam właśnie numer mapy, której gracie i może się ona powtórzyć nawet następnego dnia. Kolejną już szóstą ciekawostką są darmowe końce na Hypixel HC. A mianowicie po kliknięciu na Waszą główkę, która się znajduje na drugim sklepie w obojętnie jakim lobby i obojętnie jakim trybie jesteście, następnie po kliknięciu Hypixel Leveling wyświetli Wam się okno, w którym możecie odebrać własne nagrody za po prostu hypixelowy level. Jeżeli ich jeszcze nie odebraliście to polecam odbierać na bieżąco, ponieważ co 3 oraz co dwa levely regularnie, tak zamiennie otrzymujecie taką walutę jak Arcade Coins i po wejściu na tryb Arcade Games, Następnie po kliknięciu e, szmaragdu będziecie mieli takie dwie opcje, jak Cosmetic Upgrades no i Convert Coins, oczywiście interesuje nas e, ta druga opcja, czyli Convert Coins i po kliknięciu w Convert Coins będziecie mogli wypłacić właśnie te Arcade Coins na dowolny tryb na Hypixelu jaki chcecie, A jeżeli to jest filmik o Hypixel Year no to ja oczywiście swoje 5000 Arcade Coinsów wymienię na 500 UHC Champions. Końców, oczywiście, ja tutaj mam akurat bardzo małą ilość, ponieważ wszystkie Arcade Coinsy wypłacam na bieżąco. Po zakończeniu każdej gry w Hypixel po kilkunastu sekundach na czacie wyświetli się informacja, aby e, sprawdzić statystyki gry, którą się właśnie przed chwilą zagrało. I po kliknięciu, właśnie w tą linijkę Chat Stats Game, przeniesie was na stronę internetową, na której będziecie mogli zobaczyć, kto ile zdobył kili zjadł główek oraz zadał. Damage'a oraz ciekawostką jest to, że po lewej stronie nieco na dole będziecie mogli zobaczyć, kto wygrał daną arenę i uwaga, nawet jak ktoś był znikowany przez całą grę lub cały team na przykład był znikowany, to będziecie mogli zobaczyć właśnie kim oni byli lub kim on był. Jeżeli ta osoba była znikowana, to właśnie po lewej stronie będzie pokazywać jej prawdziwy wynik. I ta ciekawostka, jeżeli możecie się domyśleć, jest najbardziej uwielbiana przeze mnie i polowoja. Extra Ultimate, jakim jest Modular Bow, traci wszystkie swoje efekty na Deathmatchu, więc jeżeli taki posiadacie w trakcie gry, to polecam również w ekwipunku mieć drugi łuk, jakim jest Apprentice Bow, aby po prostu na Deathmatchu móc chociaż strzelać z tego Power 4, a nie ze zwykłego nieenchantowanego łuku. Po wyjściu ekstra a jakim są Hermes Boots, wiele osób miało dylemat, w tym ja, e, czy powinno się z połączeniem Andurilla, czyli stałego Speed 1, oraz e, Hermesami, czyli e, bonusu 10% do Movement Speed, czy z tym połączeniem powinno się skakać w trakcie biegania, czy jednak nie. I generalnie na Speed 1, na efekcie Speed 1, powinno się skakać, ponieważ jest to 20% Movement Speed. Na Speed 2 nie powinno się skakać w ogóle najlepiej ponieważ jest to plus 40% movement speeda, więc żeby być najszybszym nie powinno się tak naprawdę w ogóle skakać na speedzie 2. Natomiast na połączeniu Andurilla, czyli speeda 1, czyli 20% movement speeda i z założonymi Hermes bootsami Czyli plus 10% movement speeda. Otrzymujemy razem 30% movement speeda, czyli jest to równo między speedem 1 a speedem 2. Jednak odpowiedzią na to pytanie jest, że nie powinno się skakać tak samo jak na speedzie 2 z tym połączeniem, i dzięki temu uzyskacie najlepszą szybkość właśnie w tym zestawieniu tych dwóch itemów. Tym sposobem doszliśmy do ostatniej, dziesiątej ciekawostki dzisiejszego odcinka. I generalnie już parę lat temu istniał taki extra ultimate, jakim jest szkieletonowy koń, czyli Daredevil, czyli ten super szybki koń, którym zdarzało mi się dosyć często jeździć na streamach. I generalnie ciekawostką jest to, że właśnie te parę lat temu tego właśnie konia Daredevila można było skraftować na deathmatchu i normalnie na nim jeździć i z niego strzelać z łuku. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak sobie wyobrażacie sytuację, w której w aktualnych czasach Daredevil byłby dostępny do skraftowania właśnie na deathmatchu i można było tak jak kiedyś nim jeździć normalnie właśnie po arenie deathmatchowej i napiszcie w komentarzu czy o jakiejś ciekawostce nie mieliście w ogóle pojęcia ja chętnie poczytam komentarze oraz koniecznie zostawcie łapkę w górę jeżeli was zaciekawiłem tym filmem oraz jeżeli chcecie kolejnej części, tym razem z 10 live hackami do Hypixel UHC więc zostawcie łapkę w górę, 1111 łapek w górę i Zabieram się za kolejną część, a już się z wami żegnam. Peace.